Stan epidemii w Polsce spowodowany rozprzestrzenianiem się wirusa SARS-CoV-2 zgodnie z nowym rozporządzeniem Rady Ministrów został zniesiony po 2 latach trwania, ale od połowy maja 2022 roku obowiązuje stan zagrożenia epidemicznego. To sytuacja, w której nie tylko w Polsce, ale i na świecie może dojść do ponownego wzrostu liczby zakażonych.
Możemy się spodziewać wystąpienia w tej chwili również ognisk zakażeń tym wirusem w krajach, które albo nie są zaszczepione z takich czy z innych powodów, albo też chroniły się do tej pory bardzo skutecznie drogą ograniczeń administracyjnych. No, musimy dojść do tego, żeby jednak zdecydowana większość społeczeństwa miała odporność przeciwko temu wirusowi. Najbezpieczniejszą rzeczą jest osiągnięcie tego przy pomocy szczepień.
Szczepienia według profesora Andrzeja Horbana, konsultanta krajowego w dziedzinie chorób zakaźnych, miały i mają dużo większe znaczenie niż wykonywanie testów przesiewowych.
Jeżeli byśmy porównali sens szczepienia i sens testowania, to tutaj nie ma wątpliwości. Kluczem do opanowania tego typu epidemii są albo leki, które w definitywny sposób eliminują patogen, albo szczepionka, która zapobiega zakażeniom, albo przynajmniej zapobiega ciężkiemu przebiegu choroby. W tym przypadku złożyły się szczęśliwie dwa mechanizmy, ale główną rolę zdecydowanie odgrywa szczepionka.
Pandemia sprawiła, że powstała potrzeba szczepionek na żądanie.
Czyli takich, które mają krótką ścieżkę rozwoju, szybką rejestrację i masową dystrybucję. Zmieniła podejście do rozwoju produktów leczniczych. Zastosowano bardziej kosztowny, równoległy rozwój wielu różnych wariantów z eliminacją tych, które nie przechodziły wymagań.
Dzięki pojawieniu się szczepionki przeciw COVID-19 i podaniu ponad 55 milionów jej dawek można było wyhamować wzrost zakażeń oraz uniknąć u wielu chorych ciężkiego przebiegu choroby. Badania pokazały, że przyjęcie 3 dawek daje wysoką skuteczność takiej ochrony.
Po tej trzeciej dawce nie tylko wiemy, że jest bardzo znaczący wzrost przeciwciał ochronnych, ale również przeprowadzono badania dotyczące receptora i przeciwciał dotyczących receptora S, czyli tego spike, prawda? Spike, czyli tego szczytowego kolca i okazało się, że no tutaj dobre wieści są takie, że po tej trzeciej dawce ta odporność jest dłuższa, utrzymuje się dłużej.
Przyjęcie szczepienia przeciw COVID-19 przede wszystkim zapobiega groźnym powikłaniom choroby. U wielu pacjentów, którzy ją przeszli, doszło na przykład do groźnych zmian w płucach.
Pierwsze to ARDS, czyli zespół niewydolności oddechowej osób dorosłych, ostry stan wymagający intensywnego leczenia, wielokrotnie kończący się zgonem niestety. Kolejna rzecz to powikłania COVID-u, powikłania zapalenia płuc w przebiegu COVID-u, odma śródpiersia, odma opłucnowa, czyli przedostawanie się powietrza tam, gdzie jego w normalnych warunkach nie ma. Trzecia konsekwencja COVID-u, przebycia zapalenia, ostrego zapalenia płuc czy tego zespołu niewydolności to włóknienie płuc. To jest dłuższy proces, który trwa u wielu chorych, którzy przechorowali ten ostry stan wiele tygodni, miesięcy i czasem jest to zmiana nieodwracalna.
Najpoważniejszym powikłaniem, które pojawiło się u pacjentów chorujących na COVID-19, jest choroba zakrzepowo-zatorowa.
Powstawanie zakrzepów, zatorów w naczyniach płucnych, nie tylko oczywiście, bo w obwodowych również, z tym mieliśmy również do czynienia, ale to, co nas bezpośrednio dotyczy, zmian w naczyniach płucnych, co doprowadza również do niewydolności oddechowej. Czyli mógł być człowiek w miarę z opanowaną chorobą, ale te zmiany, które doprowadzają do właśnie uszkodzenia śródbłonka i powstawania zakrzepów, doprowadzają również do niewydolności oddechowej i w stanach takich najpoważniejszych również do zgonu.
Wiele osób przeszło COVID lekko, ale niestety zdarzają się sytuacje, że objawy utrzymują się bardzo długo, nawet powyżej 12 tygodni.
My nie wiemy, od czego jest to zależne, bo początkowo sądzono, że objawy tego long covidu pojawiają się u pacjentów, którzy przeszli COVID ciężko albo bardzo ciężko. Ale okazało się, że z czasem, zresztą nie wspomniałem tego, ale Brytyjczycy zrobili swego czasu świetną sprawę, bo stworzyli apkę na telefon i tam pacjenci po prostu zgłaszają swoje dolegliwości i stąd w Wielkiej Brytanii ten long COVID jest rozpoznawany już od dawna.
Pandemia zmusiła do zmiany funkcjonowania systemu ochrony zdrowia. Wiele szpitali na czas jej trwania zostało przemianowanych na szpitale covidowe lub musiało przeorganizować struktury. Zrobił to na przykład Szpital Bielański w Warszawie.
No, przede wszystkim stworzenie pretriażu, wszystko co było przed szpitalem, tak? Czyli na początku namiotów, potem kontenerów, dodatkowych łóżek w SOR-ze, które służyły do diagnostyki i właściwie do oczekiwania pacjentów na wykonywanie testów, bo te przez całą pandemię wykonywanie były w szpitalach i obowiązkowe, i stosowane. Wreszcie przeorganizowanie oddziałów po to, żeby stworzyć całe strefy izolacyjne i nazwijmy to oddziały covidowe, które zajmowały się pacjentami.
Pobyt w szpitalach wielu chorujących na COVID-19, którzy mieli powikłania, sprawił, że zmieniła się też sytuacja dotycząca zakażeń szpitalnych, bo oprócz zakażeń wirusem doszły szpitalne zakażenia bakteryjne.
Flora bakteryjna w szpitalu się zmieniła w czasie pandemii. COVID jest chorobą wirusową, ale w sytuacji tak zwanej beznadziejnej, pogorszającego się stanu, w desperacji często sięga się po antybiotyki i my wiemy, że blisko 20% tych pacjentów dostawiało antybiotyk zupełnie niepotrzebnie, to znaczy na pewno mu nie pomógł, pewnie nie zaszkodził, ale podawany antybiotyk bez celu zaszkodzi w jednym, powstaje tak zwana lekooporność, czyli hodujemy sobie kolejne bakterie, które na ten antybiotyk będą już odporne.
Występowanie szczególnie w środowisku szpitalnym bakterii wielolekoopornych, np. New Delhi lub Klebsiella pneumoniae, jest ogromnym zagrożeniem zdrowia pacjentów.
COVID nie pomógł, tylko pogrążył nas jeszcze w większych problemach, ponieważ podawaliśmy zbyt często antybiotyki chorym na wirusowe zakażenie, jakim jest SARS-CoV-2. Trochę możemy być usprawiedliwieni, ponieważ nie było czasu na działania. Nie było dostępu, nie zawsze był dostęp do szybkiej diagnostyki mikrobiologicznej. Nie mieliśmy czasu, mało personelu. Pracowaliśmy w ogromnym stresie i odpowiedzialności. Niestety stało się źle, ponieważ zamiast zacząć opanowywać sprawę oporności na antybiotyki bakterii, pogrążyliśmy się jeszcze bardziej. I to jest rzecz, którą będziemy odrabiać latami, jeśli potrafimy odrobić.
Potrzebne są także działania prowadzone wewnątrz każdego szpitala, szpitalnej polityki antybiotykowej oraz wdrożenia zespołów leczenia ciężkich zakażeń.
Są takie kraje, gdzie w takim teamie, w takim zespole leczenia tych trudnych przypadków znajduje się mikrobiolog, lekarz klinicysta i farmaceuta kliniczny. I oni wszyscy współpracują, żeby uzyskać maksymalnie dobry efekt terapeutyczny i żeby koszty tego leczenia były jak najmniejsze.
Bardzo duże znaczenie w walce z antybiotykoopornością ma świadomość pacjentów, żeby nie nadużywać antybiotyków, ale też lekarzy, żeby przepisywali je tylko zgodnie ze wskazaniem.
Żeby lekarz miał świadomość, że przepisując receptę na antybiotyk, który niekoniecznie jest zasadny, może doprowadzić do czyjejś śmierci.
Zagrożenia zdrowia publicznego stały się tematem 11. Międzynarodowej Konferencji Naukowej zorganizowanej w Piszu m.in. przez Wojewódzką Stację Sanitarno-Epidemiologiczną w Olsztynie.
2 lata naszych działań, pora na podsumowanie. W tym podsumowaniu rzeczywiście pokazaliśmy, co zrobiliśmy. A nasze województwo, myślę, że ma czym się chwalić, ponieważ jako jedni z pierwszych robiliśmy badania covidowe w technice PCR-ów, to my również sekwencjonowaliśmy jako jedni z pierwszych genomy wirusa, ale mimo tego potrafiliśmy również wesprzeć inne województwa. Początkowo jeździliśmy wspierać inne województwa. To był ogrom pracy, ale też ogromna ilość doświadczeń. Jesteśmy, myślę, że na trochę innym etapie i w przypadku pojawienia się kolejnego zagrożenia, którego nie można wykluczyć, to jesteśmy przynajmniej o kilka kroków do przodu.
Podczas spotkania podkreślano znaczenie wielu działań podjętych wspólnie przez różne instytucje, które pozwalały na walkę z zahamowaniem rozwoju epidemii w Polsce. Efektem jest m.in. zwiększenie poziomu jakości funkcjonowania systemu zarządzania kryzysowego oraz służb sanitarnych.
Nie mówię o tej jakości merytorycznej, bo ona zawsze była wysoka, ale mówimy o ich informatyzacji, o tym przejściu na wyższy poziom, jeśli chodzi o narzędzia, które mogą stosować, które pozwalają także wyprzedzająco działać, jeśli chodzi o różnego rodzaju zagrożenia, i w tym widzę szansę na to, że w przyszłości będziemy także lepiej przygotowani i lepiej będziemy sobie radzili z zagrożeniami zdrowia publicznego w naszym państwie.
Podczas trwania w Polsce epidemii podjęto wiele przedsięwzięć usprawniających działania Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Wdrożone zostały systemy informatyczne pozwalające na rejestrację zakażeń, jak też zmieniły się laboratoria Państwowej Inspekcji Sanitarnej, które dzięki zakupowi nowoczesnego sprzętu mogą sekwencjonować wirusa, czyli rozpoznawać jego odmiany.
Kiedyś o takim sprzęcie pracownicy inspekcji mogli co najwyżej pomarzyć, natomiast w tej chwili inspekcja sanitarna dysponuje takim sprzętem i jesteśmy ważnym elementem całego systemu identyfikowania wirusów, w tym COVID-u, gdzie możemy faktycznie prowadzić badania nad genomem tego wirusa. A również chcę już podkreślić, że rozszerzamy te nasze działania. W tej chwili już zaczynamy choćby sekwencjonować salmonellę i zaczynamy identyfikować ogniska i rozproszenie tych ognisk.
Ograniczenie rozprzestrzeniania się chorób zakaźnych i dbałość o zdrowie publiczne to najważniejsze zadania, jakie na co dzień wykonują pracownicy Państwowej Inspekcji Sanitarnej, lekarze i naukowcy. Jednak dbałość o zdrowie leży także w rękach każdego z nas. To nasze wybory i decyzje bardzo często decydują o tym, czy zostaniemy zdrowi.